Hejka wszystkim!
Hejka wszystkim, yo!
Dzisiaj nagrywamy bardzo wyczekiwany odcinek z pcd! Yeah! Jezus, zapomniałam to wyciszyć, sorry, sorry, I'm sorry.
<laughs> Co to? Ej, patrz, jadę na P, patrz!
O. Ej, ale masz furę!
No widzisz, ja se uzbierałem na niego.
Ja sobie chyba jadę tirem.
Mam białą. Ja będę pracowała jako tir. O, już mi się załadowało.
To nie zapraszasz jako tira?
No jeszcze nie, bo wolę się z tobą przejechać. Ale fura.
No to ja jadę tirem.
O, to tepajmy się na tir.
<gasps> Ej, ja mam 120 tysięcy kasy. Wow.
A muszę brać do Tigera 120. 120 ma Tiger.
Ty, stać mnie na... A ty tego zbierasz, czy co?
Ja zbieram na niego właśnie. Dużo aut kupiłem.
Ja chyba nie będę w ogóle pracowała jako tracker ogólnie. A ty?
Patrz, musi się tutaj tepnąć na tracker, jak ci się załaduje.
<laughs> O hej, Wojan.
Widzisz, jesteśmy trackerami, ale mi jeszcze nie pokazuje, czy mogę się gdzieś tepnąć.
A tu, no to. <laughs> A ja się tepam.
Dobra, to niech mnie ktoś podniesie. Moje auto!
<laughs> Gdzie to mam? Co mam wziąć pierwsze? To? Nie, to.
Auto. Ej, patrz, ciekawe. Mogę wsiąść.
No to zapomniałam, że mam Nama.
Ej, patrz, mogę zaprowadzić auto. Normalnie, patrz.
Ej, jestem prawie z jedną osobą, która ma najwięcej kasy na serwerze. Ej, ale mam ładną, patrz, widzisz? Ej, co?
No. Masz mana, mówiłem ci, że masz mana.
Nama.
Ja jadę sobie tym najsłabszym, bo on jest najfajniejszy.
Chciałeś powiedzieć nama! Tirem?
Tak.
Czemu?
On jest fajny.
Ej, w ziemi ci się auto zablokowało.
No ludzie, nie mogę się tepnąć.
Lecimy do Darłówka. Znaczy do Darłowa, żarcik.
Biorę sobie tego za 45 tysięcy.
Okej, bardzo ciekawe. Ups.
Kitty Bella tubka. Kitty Bella dupę.
Co? Takie, ups, wpadka. <laughs> Ej, ale to jedzie szybko.
Coming soon. Ej, nie ma coming soon na Tristans.
Coming soon.
<laughs>
Jaka to literka pierwsza? Oj, w drzewo wjechałam.
Ty.
Druga.
Ry.
Trzecia.
A.
Ny. Znaczy, pisałam ny zamiast czwarta.
Nysy it. Transit to jest. Ej, pa, biorę sobie tego najsłabszego.
Ej, panie, że pada deszcz, to mnie... <gasps> Patrz, jaki update, zobacz.
Wiem, ona już taka była, ta kierownica.
Ej, wow, jadę 102 na godzinę.
A ja jadę tym najsłabszym. O, patrz, on ma fajny styl.
A zazdrościsz, że patrz, ja jadę 120 na godzinę już.
No i co? Darłowo Factory, czyli fabryka, nie kościół.
Nie, 130 jednak. Ops. No.
Ty mówiłeś kiedyś, że to jest kościół!
Chciałbyś.
Naprawdę.
Nie, bo my kiedyś specjalnie zagraliśmy o 18, żeby przyjść na msza, tutaj kościół zamknięty w tym.
Też jadę do Darłówka.
PCD, jak coś, no.
Ej, mam rejestrację z Koszalina.
Ej. Cool, a ja mam...
ZKO.
ZK, o jakiś.
Nie, bo... Ej, tir, uciekam.
Ja mam ZK. To jest właśnie ze Szlina.
A ja mam O. Oh my god, szok. Oj, nie, nie, nie!
A ja mam odjęte O. Ty już chcesz jechać do Karwic.
Ups. Ha?
Do Karwice.
Chyba chciałeś powiedzieć, że ja już jestem w kartce, co?
Patrz, pi, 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 pi.
Patrz, mój skrót, który jest bardzo super.
Ale wiesz, że to auto ci może na
O Jezu, tir dojechał! Ej, ale zakręt mogę mieć przynajmniej. Ale zakręt. O. Jezu, mi to Ty, co robisz?
A, B, C, K, B. Ej, patrz, przybliżący.
Ja też przybliżyłam.
Ej, nie, pomocy. O nie!
Oj, tir!
A patrz, w środku tego Renault jest.
Uciekam. No, ale stary taki ja to...
Bo...
Stop, stop! Chyba sobie jaja robisz, ja sobie wjeżdżam.
Hamuj! O, siema dwa tiry.
Nie obchodzi mnie to. Nie przejechałam! A on się zamykał, patrz! O nie.
O nie, uwięziłaś się.
Ups.
Najwyżej pociąg cię potrąci, ale nie dedniesz.
Potrąci.
No, ale on pomoże ci właśnie.
Także ten 200, what? <laughs> No bo...
Bo on ci właśnie pomoże, Lena, bo on przesunie cię.
Ej, na pewno mi nie zabije. A on idzie po tym pasie, no to...
Nie, bo nie. Nie, on jedzie po tym właśnie.
A.
Po tym tylnym właśnie.
No to mnie pociągnie tam do koniec mapy. No to zobaczymy, jak to w ogóle. Ups. <laughs> Jedzie, uciekaj. Przeżyj.
Widzisz?
Ups.
Widzisz, on ci pomógł.
No wątpię, że mi pomógł, jak mnie przesunął normalnie. Oj.
Ja właśnie przejechałam przez ten pierwszy pociąg.
<laughs> Oj, nie za bardzo mi pomógł, Igor. Oj.
Ale pociągi tak pomagają.
No wyjeżdża już, co to milionowy nagle będzie.
Kiedy on się skończy?
Ty, on mnie pociągnął normalnie.
Widzisz?
Halo.
On zawsze ci... O, przyczepa ci się wywróciła.
Ups. Ups. No to coś się nie udało.
Renault jedzie. Pip, pip, pip. O!
<laughs> Co tu robi? Pip, pip, pip. Nie, no nie mogę. Co to ściana jest? Nie, myślałam.
Renault jedzie z drogi.
To ty? A nie, to jakiś darłowiec. I ty masz szare drzewa, lol.
Dopiero jestem w Karwicach, a ty w Sęczkowie. Ale mam już niedaleko. Poczekasz?
Nie.
Chyba tak.
Nie no, no nie, bo ja się tepam już od nowa.
No to dostawę masz prawie z głowy. No, podjechałeś.
Ups.
Drifta walnąłem tirem i tyle.
Ej, no nie da się, muszę zresetować charakter, no nie no.
A ja drifta walnąłem.
Ups, moja postać leży na torach. O my god, rozjaśnia się.
O, rano.
U ciebie, bo u mnie, a u mnie też w sumie. Tiguan. No, a dobra.
O, jedzie kolejny.
O my god, dedłam, ale mogę przewracać ekranem, mogłem.
O, Benka jedzie, Polonez jeszcze obok, no.
Ej, miałam z tego słabego tira z respawn, co nie?
Ja lubię tego słabego, bo wiesz, on może jechać na maksa, kiedy jedzie w Darłowie.
Ja mam Co?
I on jest dłuższy niż...
No co to za mi tu zrobił, no? Pożałujecie tego wszyscy.
Nie no, ten kto to zrobił.
Spokojnie, ale ja miałam tak z przyczepą. Gościu co.
Spadaj, gościu. <laughs> Pamiętam, ja też tak miałam. O, mój tir, chodź. O, dzięki, usunął.
Patrz, tutaj za 300 tysięcy.
Tir?
Nie. Auto. To najdroższe auto.
Lol.
Gościu, nie jedź po moim pasie!
Dawidos.
Gościu manem jechał po moim pasie.
Ty co mnie popychasz? No, co, zazdrościsz, że jestem bogata? Na pewno, ja mam 100 tysięcy.
Ja też.
Na stówę zazdrościsz.
Ty będziesz miał Tigera, ja będę miał szybsze auto i to tak od ciebie.
O, już, chciałbyś.
BMW jest o wiele szybsze od Tigera.
Tak, chciałbyś, no co ty robisz, no?
Okej, będziemy się ścigać na prostej drodze, gdzie nie ma skrętów.
Nie chce mi się.
Jakby była autostrada, to byśmy się ścigali.
Ops, no jedź szybciej.
Ej, ja mogę jechać sobie na maksa, bo mi i tak to radar nie strzela.
No ten tu ma chyba słabego tira, ja go muszę wyprzedzić, on jakiś nubek. To no, trudno, że jadę po lewym pasie. Dzięki, że mi zjechał przynajmniej.
No bo takie jest powiedzonko, jeśli ktoś od ciebie szybszy, powinieneś dać się mu wyprzedzić.
Ty, on naprawdę zjechał na prawy pas, jak go wyprzedziłam, to wtedy, ale ja i tak jechałam po lewym pasie, więc...
Dał ci się wyprzedzić.
No i wtedy on sobie zjechał na ten pas boczny.
Maluszek jest dzisiaj w rowie. Au.
<laughs> Wywalił.
Ten pojechał do lasu.
Ja tam jadę, ej, czekaj tam na mnie, proszę.
No nie, i tak mam wolniejszego tira od twojego.
No to już jesteś do masło. Do masło.
Do masło. Do masło.
Jesteś w maśle.
Maśle. Aż miałam to powiedzieć, że to jest masło.
<laughs> O Jezu, zapomniałam fotoradar, sorry, nie.
Strzeli się chyba.
Ja nie mogę. Na ostatnią sekundę zahamowałam na 66.
Ja siadę szybciej i jestem dalej od ciebie o wiele.
Ale ty masz szare drzewa, no i co? Ja ci nie zazdroszczę. Bo ja mam niebieskie, zielone. <laughs> Jezu, niebieskie.
Niebieskie. Po co oni to zrobili?
Zielone drzewa, a ty masz jakieś w ogóle... Ty masz jakieś koślawe drzewa. O, może cię dogonię, może zdążę.
Nie zdążysz, bo ja już ich omijam.
Proszę nie.
Tiger tu stoi. Te tak, tiger stoi.
Igor, proszę nie.
Ja już ich ominąłem.
Poczekaj na mnie.
No, a nie, pomocy, zaklinowałem się.
Ja tam bardziej przed robię. No tacos.
Tacos.
Uwaga, zakręt.
To ten tiger chyba ma. O, ja już pojechałem.
No. Typie, ja już jestem na przejeździe. Prawie.
A ja już jestem dawno w domu słońca.
To było smutne.
W masz.
Dlatego nie robię tiru, bo patrz. Bo sobie przejedziesz, a tutaj końcówkę dupy ci zablokowało.
Dupka. <laughs> Ej, bo też bez dupca.
Ale śmieszne.
Tira? Bez dupca?
Tak, ty w nim jesteś teraz.
Nieprawda, ja jadę z przyczepą.
No wiem, to prawda. Nie strzelaj mi, bo ja do 60, please. O wow, nie strzeliło mi. Aha, w sumie jechałam 52, no to co to za różnica.
Właśnie, ja już jestem darmowy.
Ej, na przejeździe ile można jechać? 70 czy 50 już?
Tam?
No, na przejeździe.
50 nadal.
Nadal?
Nadal.
Oj! Rzeka, to też jest fotoradar jakiś.
Nawet w Sławnie 50 trzeba jechać.
A nie można było 70 wtedy?
Nie. Pa, ten myśli, że zablokował cały wjazd. Pa.
Ty dobrze, że bardzo dobrze, że usunęli tutaj ten fotoradar w Słowinie.
Nubek.
O Jezu, jakie lagi.
Ale już go nie ma, bo go usunęli.
Nie!
Dupę mi wywalił.
Ale ja wiem, gdzie on był schowany.
Aha, bo on jest pode mną! Ej, patrz!
Tiger się wyrzucił. Oni właśnie stali w tym wypadku.
Ej, patrz! Ej, patrz! On poleciał.
No.
Ej, ja zagrałam to, co nie?
Jadę teraz bez dupca.
Igor, jak coś to... Ej, patrz, jakie siedzonko w ogóle, jakie proskowe. Ej, jak coś to nagrałam tego, jak poleciał, więc zobaczysz sobie filmik.
Czekam na ciebie tutaj w pracy.
Przekocham cię. Za to.
Nie patrz na mój ekran.
Chciałbyś.
No nie patrz!
Ja na ciebie patrzyłam. O, pod radar przyjechałam z zdjęciem jeden. O nie! Ha, wiedziałam, że to jedzie na mój pas. Czy ty piszesz coś?
Nie.
Aha, ty sobie tańczysz! O.
Nie, miałaś nie patrzeć!
O.
Jesteś niemiła.
Ja myślałam, że mogę patrzeć, że ja nie mogę patrzeć, tylko jak ty piszesz. Oj, wjechałam w drzewo, chyba się zablokowałam. Pomocy. Igor potrzebuje natychmiastowej pomocy. Ups. No coś mi się nie udało.
Ale jesteś tak Hejka wszystkim.
Okej, ja tu próbuję wyjechać. Nie wiem, to jest druga część tego. Czy w jednym filmiku. O, jest! Udało się!
Ktoś mi tutaj przestawia tira, więc szybciej jedź.
Ło. Przecież są koło. Ty co ty, głupku, jedziesz po lewym pasie? Lol. A ten się tu zablokował dalej. Przynajmniej mam wolną drogę. Ty co robisz? Ja mam wolny pas, co nie?
No.
Oj. No chowaj się.
Patrz! Ten skudą zablokował malutka.
A ty masz dalej szare drzewa, lol.
Ale to nie załadowało mi się.
Śmieszne. A ja mam zielone.
Mogę z takimi grać, przynajmniej mi nie przeszkadzają.
Ej, czemu mam ciągle noc? Zobacz, dziś było rano, a zjaśniło się i nagle ściemniło.
Właśnie.
Nie fair. Halo? Potrzebujemy kasy. <laughs>
O, widzę cię.
Ops. Ups. Przejadę cię.
Ja tańczę.
Chciałbyś, bo przejadę twoje auto.
Dobra, a tylko spróbuj, pa.
Okej, pa.
Ja i tak się...
Pomocy. O nie, najgorsza część.
Amungus tutaj ktoś się nazywa.
Jesteś Among Us?
Nie.
Wiem. Nie wiem. Ups, przyczepam się.
O nie, wyszłem z Robloxa przez przypadek.
Raczej zminimalizowałeś ekran. You wanted to say. I think so. Igor potrzebuje natychmiastowej pomocy.
Okej, jadę. Poczekaj, bo muszę sobie zrespić auto.
Ty, tira tu dalej masz swojego. O, już nie.
Już zniknął, bo zrespiłem sobie auto.
No dzięki, bo mi przeszkadza bardzo pomocy. Już nie trzeba, jednak trzeba. Pomocy tirusia, już nie.
No tu mam jechać czy nie?
Nie.
O, znowu mam rejestrację z Koszalina.
Chyba nie.
Nie!
No i dobra, ja sobie wykręcam, elo.
Jadę! Nie!
Nie.
Jakby ci było zimno normalnie.
Hamuj, bo wylecisz poza mapę! Przeleciałam nad wodą!
What?
No żarty jakieś, mówię, i uwięziłem się.
You what? You what?
You what? Z ciebie.
Jaki głupek.
Akurat w końcu mapy się.
Głupie auto normalnie. Znaczy tir.
Boczek, pomóż!
Boczek?
Zablokowałem się, boczku jeden.
Ja też. Znaczy, no... Mam problem z wyjechaniem, ale nie uważam to za zablokowanie się.
A patrz, gdzie ja się uwięziłem.
A patrz, gdzie ja się uwięziłam.
A ja wyjadę w Rusku jak coś, to wyjadę w Rusku.
No, fura przyjechała zaraz. Ej, gościu wyskoczył z auta, jak ono jechało jeszcze. Lol. Ja to nagrałam, to jest dowód na filmiku normalnie. Nienawidzę, najgorsza rzecz to jest od tego... Ten.
Tego auta?
Chłops wjechał we mnie. <laughs> No tej przyczepy!
Cześć. Ja, wystarczy, żebym się dobrze tirem ustawiła.
Wstawienie. Jest! A jeśli źle ustawiałam, przyczepa była wykręcona tutaj bum. Ej, kupować furę czy tira? Furę.
Furę.
It's raining tacos.
Już tak na niego.
A to ciebie. No wiem. Tiger. 45 tysięcy.
Ej, i tak mam szybszą furę od ciebie.
Chciałbyś.
Naprawdę.
A ile on jedzie? No. Twój.
24, 240, tak.
240. A mój?
Kupuj!
A mój który to? Ile on jedzie?
205.
Ale słabiak.
No dawaj, kupuj tego.
<laughs> Którego ty masz?
Tego.
A?
No!
<laughs>
Tak.
Ale słaby. Ej, co to jest HP? Bo jak coś to on ma 300 mój, więc... A nie, to nie. A nie, to jest tak ten. To ja ma... Zastanówmy się.
205 on jeździ.
No i?
Twój. No kupuj!
I tak są dobra. Już.
Masz.
Ups. No szybciej. Ja już nie pracuję, nie chcę się, idę do mojego domu. No szybciej, no respawnij. Albo ja w Darłowie. Ja nie jestem w Darłowie. Ja powiem wam sobie słabiej. Wow.
A co no teraz będę w Sławnie?
O, dedłam, ale o.
Ej, nie mogę, no halo!
Lol, ja też nie mogłam. Znaczy auto sobie nie mogłam zrespawnić. Tej gościu w majtach mi tu przyszedł.
Ej, dawaj, będziemy się ścigać w Sławnie.
Chciałbyś.
No dawaj, żeby zobaczyć, które auto jest szybsze.
Nie. Nie, ja idę do mojego domu.
Dobra.
Ej, pomocy!
Dobra.
Pamiętasz, jak to było kiedyś?
Ja wiem, jak to się działa. Patrz, jak cię tepnię tam na to auto, o, poczekaj, bo...
O, już. Ej, czemu ono lewituje? O, już nie.
Dawaj, bądź, później się ścigać.
Patrz! Ma taki sam dach jak my.
Masz takie samo Masz takie samo jeżdżenie jak mój BMW, bo masz P, bo musisz P i E, żeby jechać.
Zazdrościsz? Chciałbyś. I love you.
Możesz już jechać.
No.
No auto respij się.
Co to jest psi?
Nie wiem.
A ty nie masz tego?
Nie mam tego auta.
Ło, jakie światło mocne. Ej, jak się to cofa do tyłu? Nie da się cofać do tyłu, what?
Bo musisz wziąć kół, żeby cofać.
No, nie da się i tak. Ej, jak przyciskam W, to on cofa. Wiesz o tym?
No wiem! Ja mam tak samo z tym BMW.
Ej, no wziąłem kły i nie chcę mi do przodu jechać. Pomocy.
Nareszcie się zrobiło.
Pomocy, wziąłem kły i nie chcę mi jechać. Pomożesz?
Musisz teraz E. E to jest do jechania do przodu, Q to jest do tyłu.
Ej, nie kłam. Nie da się. O, już.
Bo E musisz dwa razy, okej. Ej, poczekaj po moment.
Gdzie jest nasz domek? Tam.
Ja wiem gdzie. Jedź za mną.
Ale czerwona fura mam lepszą.
Na prawo.
Gdzie to jest? A no tam, chyba. No pomocy.
Ej, wjechałam w słup.
I ja w znak. Ups. Ale lagi.
Muszę się chyba cofnąć.
O nie.
Pak, jak ja...
No szybciej. No ej!
No patrz, jak mój wygląda, jak ruszam.
Nie mogę teraz.
Cofnąć musisz się. Q dwa razy.
Chciałbyś. A, no tak.
Bo masz P.
Gdzie masz? A, tu, faktycznie.
Bo nasze auto już tak mają.
Oh my god. Ale to fura jest super. Lepsza niż twoja.
Nieprawda, bo moja ma tak samo.
Droższa to lepsza.
Ej, patrz.
Igor, nie znasz się, to nie gadaj. Lepsza to jest...
Po lewej stoi.
Droższa. Droższa to lepsza. Lol. Chyba idę mieszkać w tym bloku, bo on był lepszy. Pa.
No faktycznie.
O, nagle nie mogę cofać. No nienawidzę tego auta. Ja chcę go sprzedać.
Musisz dwa Q.
No to jest głupie. Ja nie chcę tego skły. Ja muszę się zawrócić. To jest nudne.
Dobra, ja tu jest jadę.
Ej, tam są domki. Może to będzie jakiś fajny.
To jest druga część sławna będzie.
Ej, balkon. On ma balkon. Bo ten ma balkon, jest to taki u góry?
Tu idziemy do naszego starego w końcu.
Nowego. A to jest... Ej, blok! Blok! <gasps> Omega.
Jadę tam. To jest w drugiej części sławna.
Ty, dom z klockami. No.
Więc od razu pojadę inną drogą.
Ty, ta fura nie ma problemu w ogóle z tymi krawężnikami, żeby wjechać do góry.
Ja mam małe podwyższenie, ale jak będę jechał szybko, to może wystrzelę się do góry.
A u mnie on nie ma problemu w ogóle, co nie? To jest najlepsze.
No.
Ej, tu ma balkon? A nie, to jest wejście.
Ale drifta małego wykonałem. E tam trudno, jadę sobie tam.
Jestem na moim balkoniku już.
Hamuj!
No.
No co, nie moja wina.
Ja już jestem... Ej, tu się nie... A nie, tu się wejdzie przecież. A ja chcę tu mieszkać, to będę koło ciebie. Ej, będziemy koło siebie mieszkali.
Dobra.
Czy jesteś na dachu? Nie.
No ja jadę do ciebie, mordo.
Nieprawda, ja nie jestem na dachu. Wow! Mordo?
No.
Debilu! <laughs> Team.
Kto napisał debile? Debile ktoś jeszcze napisał.
Hej. Napisałam hej. To ja napisałam nic. Znaczy ja napisałam... <gasps> Kolejny balkon, ja idę na inny balkon, elo.
Jestem...
Tam jest lepszy.
Tak, jesteś w drugiej części sławna. Na tym fajnym wjeździe, gdzie jest.
Nie, ja idę na lepszy balkon, tam jest lepszy jeden. Ej, czemu mi się światło czerwone świeciło?
Bo nie zgasiła światło.
Nie moja wina. O nie, muszę wziąć znowu kły. Help? A no ta, zapomniałam, że muszę wybrać. Jakie słabe to auto, nie chcę go mieć.
Sprzedać ci go? O Jezu, patrz, zaraz będzie problem z wjeżdżaniem. Co sekundę będziesz musiał klikać kły?
I E. Uj!
<laughs>
Maluszek, jak ty prowadzisz?
Jezu, nie no.
Nubkiem jest.
Ja godzinę będę wyjeżdżała tutaj dosłownie.
Okej, gdzie ty jesteś? Wjeżdżam na ten wjazd, którego pierwszy widzę i jadę pod prąd.
No tak, więc tutaj muszę... Dobra, czyli muszę tak i tak. O, jest. Teraz wyjedzie. Trzeba się nauczyć, żeby wyjeżdżanie. Dobra, oj!
O, siema! A!
Ja tu nie mieszkam już.
No weź! To zawracamy! Okej.
Nie, tam jest blok, jest jeden fajny jeszcze, co nie?
To ty zawracasz?
Ty czemu miał to samo jedzie, hel?
No bo nie zaciągnąłeś ten jest.
Ej, teraz nie trzeba w ogóle klikać, tylko wystarczy, że siądziesz na miejsce. Pawilon.
Naprawdę?
No pawilon.
Pawilon spożywczy. Jak coś to zapala awaryjne.
Parawinę? Słyszałam takie coś. Arawinę?
Nie.
No i dobrze.
Ej, jestem ciekawy, jakie on ma awaryjne.
O.
Dawaj, włącz, włącz, włącz.
Stop! No. No nagle teraz mi ściąć, dobra.
Dawaj.
Jak się włącza?
X.
No.
O, ja już widzę.
Tam nie, słabe.
Ej, możemy zrobić podróż dwóch Volkswagenów.
To są Volkswagen, ty masz BMW przecież. A, bo pysę wzięłam, ja nie mogę, nie.
Dobra, już się...
Ty to mi się automatycznie py bierze.
A ja się tepam i zmieniam się na tego, na Volkswagena.
No.
Takiego bardziej jak na siebie.
A idzie też zamieszkać.
Gdzie?
Przeprowadzam się.
Biorę swojego Volkswagena, żeby była podróż dwóch Volkswagenów.
O, zielone światełko, dzięki. Akurat dla mnie. Ej, tu są balkony, ale nie fajne. I nie tutaj chcę mieszkać.
Już mam swojego Volkswagena. Ja mam normalnego, nie mam jak ten twój, ja mam normalnego.
Cool. Ten chyba był, ten. To czekaj, stop.
To gdzie ty jesteś? Nadal jesteś na prawo, czy tym razem na lewo? Na prawo.
Nie wiem.
Jadę.
To ten, który patrzyłam, no. Chcesz mieszkać tu?
Gdzie byliśmy?
Co? To jest taki, ale nie. Chyba nie. Nie za fajne widoki, nie. Nie, nie chcę tu mieszkać.
Gdzie ty, Lena?
W swoim domu.
Nie no powiedz.
No nie wiem, w sumie chyba.
Spożywczy.
Oj. A, no tak.
Ty jesteś na normalnej drodze, a ja wjechałam na cegły. No tam, tutaj.
Ups. No i na lewo, no.
Poczekaj.
Wow, balkon w domku! To ja tu mieszkam. Nie mam żartów.
Na prawo pojechałaś czy na lewo?
Co? Na lewo.
O, ja pojechałam na prawo.
Ty, no nie da się tu w ogóle... Dobra, idę się wkraść. Już. Teraz sobie się zajem kawkę, teraz.
O, jesteś!
Ej, czemu to jest zablokowane? Ej, patrz! Tam jest droga! Ty, przeskoczyłam sobie normalnie nad tym, patrz.
Ale dalej będzie niewidzialna ściana.
Ale patrz, patrz teraz, patrz, Igor, ej, ej, ej. Lol?
Parking akurat tam jest. Ej, dawaj, wjeżdżamy tam, bo tam jest parking.
Trudno, ja chowam auto. Ej, dawaj, żeby nikt nie widział, gdzie my jesteśmy.
Ty jestem na dachu tego domu,
Dawaj, chowaj się.
Nie, ty mnie wcale nie widzisz.
No nie.
Wiem. Myślałam, że ty mnie widzisz.
Lena, dawaj, chowamy się. Żeby nikt nie widział naszych aut i nas, dawaj.
Myślisz, że ktoś przejeżdża często?
No nie.
No właśnie. O nie, to nie ja.
Ale dawaj, wjechałem już osiema.
To Igor. To Igor jak coś.
Wjeżdżaj tam. Do mnie wjeżdżaj.
A.
Nie, Lena.
Chodź, szukamy domu. Oj.
Dobra.
O, aha, tak.
Musiałam wyjechać.
Wow! Ty, co ja za perspektywę włączyłam? R.
R.
R se weź, co to jest?
No wiem przecież.
Co to jest?
Przecież wiem, ja już kiedyś tak robiłem.
Patrz.
Jedź.
Oj. Moja perspektywa coś tu nie wyszła.
Pa. A ode mnie jak wygląda? Pa.
No nie da się rozpędzać na tym. <gasps> Ej, chodź, idziemy zamieszkać w nielegalnym miejscu.
Poczekaj.
O nie, stój.
Zaparkuj na chodniku.
No ja już mam i tak tak. Halo, ej, patrz, wystarczy, że sobie wejdziesz na ogrodzenie i przeskoczy. Może jakoś. Trzeba wejść na dach tego domu i z dachu tego domu...
Niby jak?
No. A myślisz, że ja wiem?
A no tak.
Ups.
No wchodzisz tutaj, gdzie jednak się nie da.
A może tędy się da?
A może się da wspinać? Co?
Chciałbyś. Ej, na okno, bo tutaj się dało na ten. <gasps> Widziałeś? Byłam wysoko, patrz. Patrz teraz, patrz, czekaj, pokażę ci zaraz.
To ja jak zwykle powiem ci, byłem na oknie, bo ja byłem właśnie, jak to się nazywa?
No ja też byłam właśnie. Tajun.
Nie to, Lena.
Estetyk.
Nie!
Kura, kura.
Parapet! Na parapecie był.
Ha.
Jak już, to tam wejdziesz, to nie jesteś na oknie, tylko na parapecie.
<laughs> Ej, patrz!
Tak, tam się da przejść.
Nie da się.
Na pewno?
Skubani.
Popatrz.
Ups.
Ej, spadłem.
No tym bardziej.
Okej, pamiętaj.
<gasps> Mam pomysł, chyba.
Ja nie.
Ale ja mam. <laughs> Ty, przecież my możemy iść tędy, chodź. Zapomniałam totalnie o tym.
Ej, ale ja nie mogę tam pójść.
Możesz. Nie, ja poszłam tędy po prostu, tutaj skoczyłam na to i poszłam tak.
Zablokowałem.
Ja stoję na tym. Vlog z życia kierowców. A co jak to kierowca PCD widzi? Ty, ty normalnie przeszłeś na boku, patrz. Tak sobie przeszłeś. Oj. Ups.
A tam dalej już nie ma drogi.
Ale jest ściana. Ej, chodź tutaj do krzaków.
Dlaczego X jest za X-em? Patrz, tam
Ty, patrz, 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 dało się tak zrobić i tak.
nie da się.
No prawie.
Trudno, pa, ja idę.
Stop, czekaj na mnie.
Na nie czas. Ale dawaj przygody dwóch Volkswagenów.
A miało być tak super.
Uwięziłem się, pomocy nie wyjdę. A jednak wyjdę.
Ale ja nie. Ej, ja idę tędy. A nie, tędy się nie da pójść.
Dobra, podróż dwóch Volkswagenów. Patrz, Tiger i Passat.
Ej, a mieliśmy zamieszkać
Ty masz S, S, E, Z, S, M, a ja mam Z, K.
nie. Co tam jest? Ej, to będzie kolejny ze sklep, z autami. Sklep. Ej, jest tam droga?
Jedziemy sprawdzić, co tam jest.
No nie ma jak objechać, Igor. Patrz. Nie ma z żadnej strony objechać, bo patrz, tam jest zablokowane chyba.
Nie, no nie, no skoro jest X tam, no to musi być droga, no to chodź do Sławna.
Ja i tak.
O nie, nie, no ja się poddaję z tym autem.
Jesteśmy w Sławnie.
Nie lubię go.
Ty musisz wziąć.
To jest takie nudne.
Gdzie ty patrzałaś, jak byłaś u góry? Lena, to jest stacja benzynowa, patrz.
Chciałbyś.
No to jest, patrz.
Gdzieś ty wyjechał, bo ja nie wiem. Aha.
Tutaj pokazywałaś? Patrz. Patrz.
Stop. Nie, to nie to.
To jest stacja benzynowa.
To było to w tym zablokowanym terenie. O Jezu. Ej, może mi się uda wyjechać.
Widzę cię.
Wow, co mi się stało? Pomocy? Help me.
Jedzie drugi po... Ten Passat jedzie, żeby pomóc Tigerowi.
A ja sobie sama mogę pomóc.
Co się stało, przyjacielu?
Ty.
No weź.
Szok? Jesteś w szoku?
Nie.
Ja tak. <laughs> No. Ty no jeszcze co do domu wjechałem.
Polubiłem trochę, wiesz co, Polish Car Driving.
A ja chyba nie za bardzo dalej, ale jest spoko. No odjeżdżaj!
Nie, bo musiałem ci zablokować auto.
Bip, bip!
Okej, już jadę. Ej, ja mam taki sam. Dwóch trąbiaków po.
Uwaga na głośniki. <laughs> Ups, stój! Dobra. Uwaga na głośniki.
Dawaj, jedziemy na lewo.
No, nie mam jak!
Dawaj, Lena, jedziemy tu. Pa, ja jadę.
<gasps> Ale ty miły.
No bardzo.
Miły brat.
Mam balkony, mam balkony.
Nie obchodzi mnie to. <laughs>
Mam balkony.
No byłam przecież tutaj, ja tu nie chcę mieszkać.
A trudno, co zrobię. Poczekaj!
Nie ma tu takiej drogi, gdzie można pojechać na... O nie, to było R.
Moglibyśmy pojechać na Ustkę, ale jeszcze jej nie ma.
Ups. Chyba jaja. Normalnie wjechałam w to.
Naprawdę.
Ja normalnie.
Moglibyśmy jechać na Ustkę, ale jeszcze jest niezrobiona.
A ja nie mówiłam do ciebie.
A Ustka jeszcze nie... Ej!
No bo ja wjechałam... No, wykręciłam się, a ty musiałeś we mnie wjechać, no.
No co?
No i co to za kultura?
Jechałam se prosto. O patrz, ja se skręcam do Biedronki i kupmy sobie coś.
No i przez ciebie muszę wyjechać, a tu nie ma drogi. O, wyjechałam.
Ja se kupuję coś w Biedronce.
No to ty sobie kupuj, ja idę szukać drogi. Elo.
Ej, szkoda, że do Biedronki się nie dostarczysz, bo patrz, tutaj jest takie to, gdzie można dostarczyć.
Pa. Wiesz, że cię komuś, nie?
Wiem.
Ups.
No co, chciałam sobie tylko kupić jak taka miła.
Ty, co to jest?
Ja wiem, gdzie ty jesteś, ale poczekaj!
Droga. Dobra, czekaj. <laughs> Czekaj, no dobra, czekaj. No to chodź na autostradę w sumie jedziemy.
Ale nie ma autostrady.
Jest.
Gdzie?
Okłamałeś mnie. No we Sławnia, gdzie?
Będzie kiedyś zrobiona!
Ej, my kiedyś tu jechaliśmy, bo pamiętam po tym, co przenieść.
Wiem, bo już wjechaliśmy do pierwszej części Sławna.
Ale w prawdziwym życiu, typie.
A, to ja nie znam. Ej, poczekaj, ugrzązłem.
Okej, pa. Ale nie, zapomniałam, że nie mogę cofać. Ja sprzedaję to auto, ja chcę inny kupić.
Nie da się sprzedać.
Da się.
Nie da.
Da się.
Masz tam sel, ale nie pisz, nie pokazuję ci.
Nie pisz.
Ej, czemu ty pojechałaś znowu do drugiej części Sławna?
No bo jadę na autostradę, bo tam próbuję objechać tam to fajne, te zakazane budynki, gdzie jest wszystko zablokowane, co to jest? A domek.
Tam jak już będzie Nie.
Chciałbyś mieć tutaj domek? Też nie. A jak tu się da wjechać niby, co? No, no, no. No jedź, czemu nie jedziesz?
Dobra, jadę za tobą, ale poczekaj. A nie, da się tam dostać, bo jest tam parking.
Bye, bye. Bye, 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 bye.
Parking jest. O, widzisz, to jest parking ten.
Co to jest?
To małe pagórko to jest parking.
Gdzie ty masz jakiś pagórek?
No był już za tobą.
A, to jest parking?
To jest parking dla dwóch aut.
A, myślałam, że się... No to Igor, nie marnuj czasu już na to, co?
Ale można sobie zaparkować. Ja sobie zaparkuję przed Warszkowem.
Ale marnujesz czas, już jest 30 minuta odcinka.
Ja sobie zaparkuję przed Warszkowem.
Tylko koło, co nie?
Okej. Ja sobie parkuję przed zakazaną drogą.
Magazyn powiatowy. O nie! Ej, pamiętasz, że ci zablokowałeś na jednym tym czymś? Takie pagórce.
Tak.
Jezu, czemu muszę mieć takie lagi? Help?
Ja sobie zaparkowałem o tutaj.
Aha, czyli my sobie niepotrzebnie objechaliśmy to naokoło, co nie?
No wiem.
No brawo.
Tak się jeździ naokoło.
Brawo my! No. Ja chciałam się dostać tam, gdzie się nie można chyba dostać. Ups. O. O, NG. Ej, ja tu byłam przed chwilą.
Ej, ty masz tylko takie PSI.
O, mega dzięki.
Ja nie mam PSI.
Psi. Psi.
Jestem tak samo Volkswagenem jak ty.
No ale słabszy. LOL?
Bo twój jest większy, a ten Passat jeździ. Twój jest szybszy od mojego. Mój jeździ naprawdę.
Chciałbyś.
Ty jeździsz 205, a mój jeździ chyba 200.
Nie, może ty myślisz, że ty jeździsz 160 tylko.
Nie. Ja jeszcze więcej.
To jest koniec w tym odcinku, bo nie udało nam się rozwiązać zagadki. Stop. Okej. Pa!
Poczekaj.